Wczoraj emocjonowaliśmy się meczami Polaków, dzisiaj emocjonujemy się naszą grupą, w której zmierzą się mistrzowie świata, czyli Francuzi, ale także grupa wcześniejsza, czyli dokończenie między innymi tych zmagań związanych z mistrzostwami Europy. Studio Euro, dzień czwarty, to jest kanał Bramkostrzelni, zapraszam. A zaczynamy od grupy E, gdzie Rumuni zmierzą się z Ukrainą, z Ukrainą, którą niedawno mieliśmy okazję gościć u nas na Stadionie Narodowym w Warszawie, w którym to Polacy oczywiście mecz wygrali trzy do jednego. Wtedy wówczas Ukraina nie pokazała się z dobrej strony, ale ciężko powiedzieć, czy w ogóle się w tym meczu pokazała, bo podejrzewam, że była to po prostu zasłona dymna przed ewentualnymi zmaganiami turniejowymi, dlatego że Ukrainę bierze się pod uwagę nie tyle na wyjście z grupy z drugiego miejsca, bo przypomnę, że jest to grupa, w której największym faworytem są Belgowie, którzy będą grać swój mecz trochę później, natomiast no, Ukraina i Rumunia są brane pod uwagę jako ta druga drużyna, która może ewentualnie wyjść z grupy. Tak w ramach ciekawostki tylko napomnę, bo pewnie to niektórych z Was interesuje. Grupa E, czyli grupa, która wydaje się w miarę taka wyrównana, to jest grupa, w której my powinniśmy się interesować, bo gdybyśmy wyszli z drugiego miejsca, to wówczas mamy szansę zagrać z kimś z tej grupy z miejsca trzeciego, więc warto tą grupę, myślę, że obserwować. No ale mamy mecz Rumunów, Rumunów, którzy wracają do Euro po dosyć krótkotrwałym niepobycie, czyli dopiero na Euro dwa tysiące szesnastym roku Rumuni się ostatni raz nam pokazali, wtedy wówczas no nie poszło im za lepiej. Teraz na pewno te, jakby to powiedzieć, no wydaje mi się, że szanse są trochę większe niż na meczu z Ukrainą, ale osobiście stawiam na Ukrainę, zobaczymy jak to będzie. No, tak z kronikarskiego obowiązku mecz odbędzie się oczywiście na Allianz Arenie w Monachium, więc znowu wracamy po meczu Niemców ze Szkotami, wracamy na stadion Bayernu Monachium. Kolejny mecz w tej grupie o osiemnastej. Belgowie, czyli wieczny faworyt, jak to wiele z nas pamięta, wieczny faworyt Mistrzostw Świata, wieczny faworyt Euro, zmaga się z kolejnym rywalem, którego dobrze pamiętamy z poprzedniego Euro, czyli ze Słowacją. Belgowie, którzy są brani pod uwagę jako faworyci do osiągnięcia oczywiście pierwszego miejsca w grupie, mierzą się ze Słowacją. Mecz odbędzie się na stadionie we Frankfurcie, na stadionie Eintrachtu. Mecz, który, no wiadomo, że Belgowie są tutaj murowanym faworytem. No i właśnie, często Czerwone Diabły, bo taki mają przydomek reprezentacja Belgii, są brani pod uwagę jako wieczny faworyt. W tym roku raczej tego nie widać, przynajmniej nie widać tego w prasie zagranicznej oraz belgijskiej.
Wiadomo, że tutaj Belgowie na pewno liczą na awans i nie ma co ukrywać, że jest to największy potentat w tej grupie, żeby awansować, ale czy tak będzie się okaże. No, wydaje mi się, że jeżeli nie ma w tym roku takiego, takiej presji na bycie faworytem, no to można właśnie więcej ugrać. A przypomnę, że Belgowie mieli już swój moment w historii chociażby zmagań na dużym turnieju, bo przypomnę, że przecież między innymi mierzyli się z Brazylią na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie wtedy wygrali wówczas i awansowali i zajęli miejsce trzecie bodajże, jeżeli się nie mylę, na Mistrzostwach Świata, oczywiście w Rosji. Mecz tutaj, no nie ma co ukrywać, podejrzewam, że raczej gładko wygrany przez Belgów. Pamiętajmy, że tam wciąż prym wiodą tacy piłkarze jak Romelu Lukaku, jak Kevin De Bruyne, więc jeżeli ktoś ma zadecydować o meczu, no to myślę, że właśnie oni. A Słowacja, no to Słowacja, pamiętamy ją bardzo dobrze, u nich to piłkarze, to największym piłkarzem jest środkowy obrońca i największą chyba gwiazdą, czyli Milan Skriniar. No resztę to raczej znacie tak bardziej z podwórek, powiedzmy, że z zagranicznych, ale co ciekawe, w Polsce żaden ze Słowaków nie będzie w tym roku reprezentował nas na Euro. Nie ma żadnego przedstawiciela polskiej ekstraklasy. To się rzadko zdarza, bo raczej Słowację pamiętamy z tego, że właśnie tam mieliśmy jakiegoś swojego przedstawiciela, no ale w tym roku go nie zobaczymy. Ja stawiam na trzy zero, mniej więcej podobne spotkanie, podejrzewam, że jak wyglądało to w meczu chociażby Hiszpanii z Chorwacją. I ostatni mecz, który domyka nam dzień czwarty na Mistrzostwach Europy, czyli nasza grupa, grupa D, mecz pomiędzy Austrią a Francją. Francja, mistrz świata, który aspiruje do bycia mistrzem Europy. Najważniejsza chyba drużyna, którą wszyscy tutaj z naszej grupy biorą pod uwagę, jeśli chodzi nie tyle o awans, co po prostu najtrudniejsze boje, zmierzy się z reprezentacją Austrii, Austrii, którą uważa się za czarnego konia turnieju. Ale ja przypomnę tylko, że w dwa tysiące szesnastym roku, tym pamiętnym dla nas Euro, również Austria była brana pod uwagę, jeśli chodzi o czarnego konia. Wówczas skończyło się to bodajże, jeżeli pamiętam, na jednym punkcie, przegraną z Węgrami i przegraną z Islandią po takiej dramatycznej wtedy wówczas ostatniej minucie. Pewnie kto pamięta islandzkiego komentatora, który wtedy płakał przy tym bramce Islandii, no to na pewno pamięta tamten mecz. No, dzisiaj Austria gra z Francją. Francja, która no powiedzieć, że nie ma w sobie gwiazd, to nic nie powiedzieć. Tam praktycznie na każdym polu znajdziemy gwiazdę, w tym największą gwiazdę, czyli nowego piłkarza i nowy nabytek Realu Madryt, czyli Kyliana Mbappé. Kylian Mbappé, który mierzy się i chce coś osiągnąć z, w Europie przynajmniej, jeśli chodzi o reprezentacyjną karierę tutaj ze swoimi kolegami.
No, jest też również brany pod uwagę jako kandydat do zdobycia złotej piłki, więc jeżeli ma ktoś zdobyć złotą piłkę i ma się pokazać w tym turnieju, no to jest to idealny moment. Ja osobiście uważam, że Austrię troszeczkę za bardzo przeceniamy, ale na pewno warto na nią zwrócić uwagę. Jest tam kilku piłkarzy takich wiodących, między innymi Marcel Sabitzer, którego możecie znać chociażby z ostatniego finału Ligi Mistrzów, reprezentant Austrii, piłkarz Borussii Dortmund, były piłkarz zresztą Bayernu Monachium, którego tutaj fani na pewno pamiętają. Jest też oczywiście piłkarz Bayernu Laimer, który, no tutaj ja nie będę się za Bartka wypowiadał, bo to on bardziej interesuje się Bayernem, więc wiedziałby więcej na temat tego piłkarza. Natomiast no, największym brakiem w grze Austriaków jest oczywiście atak, bo Marko Arnautowicz, który ma już trzydzieści pięć lat, ma już swoje lata i nie strzela raczej tylu regularnych bramek, więc, więc no tutaj może być ten największy mankament. Jeśli chodzi o Francuzów, no to tutaj podejrzewam, że będzie to taki bardzo mecz, który pokaże, że ich potencjał jest bardzo ogromny. Zresztą jak pokazują to najwięksi faworyci na tym turnieju, co można zobaczyć w Niemc- u Niemców, Hiszpanów, Włochów, tak, czy innych reprezentacji, które aspirują do, do osiągnięcia jakiejś, jakiegoś celu w tym turnieju. Myślę, że tak samo będzie z Francuzami. Spodziewam się wyniku między innymi trzy do jednego dla właśnie e, trójkolorowych. Ale jak będzie, oczywiście przekonamy się po meczu. Mecz odbędzie się na stadionie w Düsseldorfie i tam właśnie zapraszamy Was na ten ostatni mecz dnia czwartego. I to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja już teraz zapraszam Was na jutrzejszy dzień. Jutro przywita się z Wami Bartek. Ja już teraz ze swojej strony zachęcam do komentowania, dzielenia się swoimi faworytami, których pewnie też macie w tych swoich spotkaniach. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami na temat tych meczów, które mieliśmy okazję dzisiaj oglądać. Zapraszam Was na wszystkie nasze media społecznościowe. Linki znajdziecie w opisie. Życzę Wam udanych spotkań i do zobaczenia. Cześć.